Pewnego razu, gdy grałem na anarchii, postanowiłem poeliminować trochę osób. Nie chciałem tego robić w zwykły sposób, więc postanowiłem potrapować. Zbudowałem szybko trapa i wziąłem się do trapowania. W tym odcinku robię konkurs na pięćdziesiąt koła. Jeśli chcesz wygrać, napisz swój nick w komentarzu i wbij na Discorda, tam będą wyniki. I co? Ja zapraszam do oglądania. Dobra, tepa, tepa kolejny. Ana. Ana. Nie rozwalił. Bomba! Bombę walnął. Ja pier... Tepa jeszcze raz ten sam gość. On walnął ostatnio bombę. Tepamy go. Tepłem. Bombę walnął. Ja pier... Bonie. Mam trapa. Kurde. Płynie. Jednego knokał. Dobra, to jest... On nie ogarnia. On padnie. Kurde. Padł. Ja pierdzielę. Ja pierdzielę. Potem padł. Ana! Fulana! Co? Czterdziestka miecz. Nie. Nie. Co? Ja pierd... Co jest? Dobra. Kolejny. Tepnie, padnie. Mówię ci. Ana, Ana. Padnie. Padł! Jo! Co ma? Kilo fana. Ana buty. Bania. Ja pier... Trzy miecz. Trzydziestka dwójka. Let's go. Ten trap tak oddaje. Tepa. Tepa, tepa jakiś gościu. Akceptowałem. Padł jaksik. Sypnął. O kurde, ona kilof. Ona kilof. Ona kilofik miał ziomek. I ona miecz. O kurde. Co jest? Ale nie rozwalił w ogóle trapa. Yo. Akceptowałem. Jest ksiana.
No na spodniach jest, na spodnie.
Sypnął. Sypnął. A na spodnie, a na buty. Nie. Dobra. Nie rozkopał nawet trapa. Ja pierdziu.